Witajcie! A na koniec dnia mamy swoistą niespodziankę. Konwekcyjne opady śniegu o natężeniu umiarkowanym i silnym. Zobaczcie, jakie płaty lecą. Ja pier... <laughs> Dzisiejszy dzień jest w dechę. To czekamy na dzień jutrzejszy, gdzie też może być ciekawa akcja. Śnieg pada, ale jak? Zobaczcie, jakie grube płaty lecą, ja jego. <clears throat> Są święta, musi być zima. No cóż. Wow. Popatrzcie, jaka śnieżyca. Zobaczcie, jaka tutaj jest średnica płatów, nawet dwa centymetry. Ja pierdzielę. Konwekcyjne, wieczorne, niespodziewane, znaczy spodziewane, ale nie aż tak spodziewane opady śniegu. Wow. Naprawdę wow. Pogoda dzisiaj zask- zaskoczyła. Najpierw piękne smugi opadowe, a teraz przepiękne, konwekcyjne, umiarkowane opady śniegu. Miłej nocy, kochani. Takim oto obrazkiem żegnamy dzisiejszy dzień. Cześć.